Po pierwsze will I Am, po drugie Madonna i po trzecie Marina. To gwiazdy dzisiejszego muzycznego flasha. Witam Was serdecznie i zapraszam. Lider Black Eyed Peas krytykuje Simona Cowella i jego program X Factor. will I Am tłumaczy, że słynny juror wykorzystuje talenty obiecujących muzyków, niewiele dając im w zamian. Bierze najlepsze kąski, wyciska z nich wszystkie soki, a kiedy artyści są już przerzuci, pozostawia ich na własną rękę. To nie jest właściwe. Alarmuje Will, który zresztą sam od niedawna jest jurorem w brytyjskim The Voice. Artysta zapewnia, że zrobi wszystko, aby jego najzdolniejsi podopieczni przetrwali w showbiznesie. Trzymamy za słowo.
And I swear this is true.
Będzie nowa, lżejsza wersja klipu Madonny Girl Gone Wild. Wszystko po tym, jak YouTube wprowadził ograniczenia wiekowe dla najnowszego teledysku Królowej Pop. Zarządcom portalu nie spodobało się to, że występują w nim nadzy lub też półnadzy mężczyźni, którzy w jednoznaczny sposób łapią się za krocze. Sztab piosenkarki pracuje już nad nową wersją wideo. Ma być mniej wild. W nasze ręce wpadł marcowy K Mag, a w nim wywiad z Mariną Łuczenko. Wokalistka zdradza tam między innymi, że kiedyś zainteresował się nią rosyjski miliarder, łowca talentów. Zaproponował kontrakt naszpikowany bardzo szczegółowymi wytycznymi. I tak Marina przedstawia mniej więcej w ten sposób ten kontrakt. Nie mogłam przytyć nawet dwóch kilogramów. Nie mogłam z nikim się spotykać bez jego zgody. Miałam opisane nawet to, jakimi samochodami będę jeździć na koncert i ile soczków będzie w garderobie. Kasowej umowie Marina ostatecznie powiedziała nie i wybrała artystyczną wolność. Zuch dziewczyna. Na koniec jeszcze coś do posłuchania i poczytania. Zerknijmy sobie na muzyka onet kropka p l, a tu polecam Wam recenzję płyty School of Seven Bells. Album nosi tytuł Ghost Story. To wszystko w tym flashu. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.
Dirty bit.